Dobra, koniec śmiechu, teraz pojedziemy trochę poważną gadką. Chociaż wiem, że większość ludzi ma to gdzieś co moje zdanie, tylko wchodzi na moje blogi, żeby się śmiać. Ja też się bardzo cieszę, że inni się śmieją z tego, co robią moi koledzy i ja też. I ogólnie cała moja społeczność w sensie znajomych. Ale jak wiadomo, jest żałoba. Każdy sobie pomyśli, po co zamulać, jak każdy wie, że jest żałoba. Ja bym chciał tutaj swoje wyrazić jakieś zdanie, bo nie chciałbym, że mój profil na YouTube był tylko jakiś, no taki prosty. Przykład z Damianero, nie wiem, czy go znacie. No nie wiem, taki gościu też tam dużo gada, trochę, no trochę się mogę z nim pokłócić, no ale mniejsza. Pierwszą rzecz, jaką już dużo osób wiadomo, to jest sprawa Wawela i czy Kaczyński powinien być tam pochowany. Moje zdanie jest takie, nie mogę nic zmienić, ale sądzę, że jest to zbyt jakby godne miejsce na pochówek prezydenta, no jakby nie patrzeć zwykłego prezydenta, który po prostu tragicznie zginął. No. Wiele osób może się z tym nie zgadzać, mogą robić protesty, krzyczeć, błaznować, pokazywać się w telewizji, mogą pisać listy, ale to też nic nie zmieni, bo o tym decyduje Kościół i po prostu my, rząd, wojsko, nie, no może wojsko ma, no ale akurat oni o tym nic nie mówią i po prostu my nie mamy nic do powiedzenia na to, czy że on będzie na Wawelu chowany, czy nie wiem, czy u mnie w kościele. Po prostu Kościół o tym decyduje i przede wszystkim kardynał Stanisław Dziwisz. I to on decyduje, czy dla niego, czy jest miejsce dla prezydenta i jego małżonki, czy też nie ma. Nie? To jest denerwujące jednym słowem, może też, może nie. Dobra, teraz wracamy trochę zmieniając temat. Znaczy temat jest ten sam, tylko wydarzenia. Wracamy, zaczniemy tak jakby od tyłu. No, zaczynając właśnie od tego pochówku. Następną sprawą jest ta żałoba. Nie wiem jak was, ale mnie to przytłacza. Jak po prostu widzę te w wiadomościach, te czarne wstążki wszędzie, teraz jak na lotnisko przyjeżdża i stoi 30 trumien i ludzie w czarnych ubraniach i te marsze pogrzebne, te smutne piosenki, mnie to po prostu, mnie to zżera wewnętrznie. Znaczy mnie to nie denerwuje, to jest dla mnie straszne po prostu. Serio, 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 tak. To jest po prostu, no masakra jakaś. Centralnie masakra, bo się mi się przynajmniej smutno robi. No. Uważam, że nie przejmuję się z tym zbytnio, że o tyle osób. Nie przejmuję się tą żałobą, że jest. Tak jakby olewa mnie, to jakby jej nie było, albo jakby była dłużej, to też tak dla mnie to nie ma znaczenia po prostu. Ale jeśli widzi się w wiadomościach, i ja na przykład teraz przed chwilą oglądałem, stoi 30 trumien i to jest życie ludzkie, no to jednak trochę daje na, no siada na serce, no. I się tak, nie wiem, jakieś dreszcze mnie przechodziły albo coś w tym stylu te sprawy. I to jest trochę straszne. Teraz wracamy jeszcze do tyłu, cofamy się, cofamy i mamy całą katastrofę. Więc moim zdaniem było tak, jak już wiadomo, podchodzili raz, widoczność była taka chujowa, że chujowsza być nie mogła. Pilot był idiotą i był młody. Znaczy nie był idiotą, żeby zostać pilotem wojskowym trzeba mieć najebane w bani, w sensie być bardzo mądrym. Ale pilot był nieodpowiedzialny, nie miał własnego zdania, nie potrafił się postawić. Dzisiaj to na właśnie słyszałem, jak to się nazywa. I jak dla mnie, Do tej katastrofy nie powinno dojść. Powinno być tak jak w Gruzji. Pilot się nie zgodził na lądowanie, chociaż Lech Kaczyński mu kazał, no to Lech Kaczyński go wyjebał kadry, nie? A że pilot był młody, miał tam majora 9 maja, to jest data zakończenia II wojny światowej. 9 maja daje się awanse wojskowe. Więc jeśli ten pilot by wylądował wtedy na tym lotnisku 9 maja, dostał pierdoloną gwiazdkę na swoim pierdolonym pagonie, takim czymś, to jest pagon, i by miał więcej kasy. I myśląc moim zdaniem tylko o tym, był nieodpowiedzialny i do tej katastrofy nie powinno w ogóle dojść. Bo ten pilot, wiedząc, nawet już słysząc, że taka jest widoczność lub widząc to, lub na tych swoich parametrach, nie wiem jak to teges się nazywa, po prostu on powinien już wiedzieć i pójść tam, nie wiem, pójść czy powiedzieć, chuj wie co, no powiedzieć raczej, bo odejść od steru nie mógł, nie? Powiedzieć temu prezydentowi, nie lądujemy tu, tu jest niebezpiecznie, lecimy do Moskwy, czy whatever, nie wiem, gdzie tam jest najbliższe lotnisko. To jest po prostu, ja wiem, że gdy człowiek umiera, nie mówi się o nim źle, ale to jest przegięcie pały, no. Żeby wiedzieć, że jest taka widoczność, to nawet to się gówno widzi. Jeszcze latając samolotem. Druga rzecz to jest schodzenie przy 8 metrach. Jak on kurwa mógł zahaczyć o drzewo, no ja pierdolę, no. To jest jakaś masakra po prostu. Za nisko schodził. Tam mówili, że 60 metrów, a 8, znaczy ja się nie znam, no ale tyle co mówili, że 60 metrów, a on na 8 leciał. No ja pierdolę, to się nie schodzi na ślepo z prezydentem, na dodatek 96 innymi osobami. 5, bo no nie licząc pilota, o którym to właśnie mówię. Więc tak dla mnie to jest niedorzeczne SDK. I do tego w ogóle nie powinno dojść. Tak. I się chyba wszyscy nasłuchali tych żałobnych wierszy, piosenek, przemówień, płaczu, stania w kolejkach niektórzy w Warszawie czekając, żeby zobaczyć trumnę z prezydentem. Niedziela jest pogrzeb, a jeszcze, o, niedziela jest pogrzeb na Wawelu. Przyjeżdża Barack Obama. Wiecie co to w ogóle znaczy dla Krakowa? Nie w sensie takim, że o ja pierdolę, Barack Obama jest wielki, nie? Tylko w sensie, co tam się będzie działo? Mam brata, który mieszka w Oslo w Norwegii i w Oslo każdego roku wydaje się Nagrodę Pokojową Nobla. W tym roku, w tamtym właściwie, otrzymał ją Barack Obama. I brat mi ogólnie opowiadał, jak to było na mieście, że cały czas latały wojskowe helikoptery, przynajmniej ze dwa. Przy hotelu Baracka Obamy zamknięte ulice, normalnie żołnierze z karabinami, takimi prawdziwymi jak, nie wiem, w Call of Duty. Jak to sobie można wyobrazić? Prawdziwi żołnierze, tacy no amerykańscy, nie? Czy tam norwescy. Gdy Barack Obama wychodził z hotelu, kuloodporne szyby i chuj, nie ma chuja, pełno ochrony, zamknięte ulice i to samo będzie w Krakowie. I szkoda, powiem wam, że szkoda, bo jeżeli chowa się kogoś porządnego na Wawelu, chociaż moim zdaniem powinien być chowany, ale mniejsza z tym, jest chowany na Wawelu, jest decyzja podjęta. To ludzie powinni być, nie wiem, jakoś oddawać mu cześć, hołd, nie wiem, być z nim, Jeśli uważają, że jest godny na to, żeby być na Wawelu lub oddają mu cześć takimi kolejkami, to powinni mieć prawo być na jego pogrzebie i nie wiem, jakoś tak duchowo z nim być. A nie, że będzie kurwa 1000 żołnierzy, bo Barack Obama se przyjechał, nie? Ja to tak widzę i myślę, że to jest zjebane, że chociaż to jest dobre dla świata, że ktoś nas zauważy. I tak jestem bardzo zdziwiony. Wiecie, że jest żałoba w Wenezueli? No ja pierdolę, w Wenezueli i w Brazylii i jeszcze gdzieś tam. I w Gruzji jest, no w Gruzji to rozumiem, ale w Wenezueli. No i bardziej jestem zszokowany listem kondolencyjnym od królowej Elżbiety, który kurwa miał jedno zdanie. Wracając, kolejna wiadomość, którą się przed chwilą dowiedziałem, to są kłopoty z przyjazdem wielkich osobistości, na przykład Baracka Obamy, prezydenta Rosji i prezydenta Izraela. Pierwsza rzecz to możliwość niedziałania komórek w całej Polsce lub przynajmniej na terenie Krakowa i Katowic, ponieważ mów mi. Ochroniarze danych. Kolejną rzeczą jest, co chciałem Was powiadomić, że dzisiaj już przyleciały z USA wojskowym samolotem pojazdy, którymi poruszał się będzie Barack Obama i jego ochroniarze. Całkiem zajebiście, nie? A pogrzeb jest... Nie, no bo... No w niedzielę jest czy w sobotę. Kurwa, nie wiem, ej, nie wiem. No i ten. I w ogóle oni już przyjechali i już tu są ze swoją ochroną. Więc jeżeli ktoś to ogląda z Krakowa, powiem wam jedno, macie przejebane. Ja w ogóle bym nie wychodził z domu na ich miejscu, bo to w ogóle nie ma sensu. Nie ma sensu po prostu, wiecie, jakieś przeszukiwania pewnie będą, albo coś w tym stylu. Jak już mówiłem wcześniej, ten pogrzeb powinien być dla ludzi, a nie dla wielkich osobistości z kraju, bo oni przyjadą raz, a niektórzy ludzie naprawdę się tym przejęli, bo oni mają taki charakter po prostu. Naprawdę się tym przejęli i nie będą mogli w pełni uczestniczyć w tym. I na koniec chciałbym dodać, że nie wiem sam, co o tym wszystkim sądzić. Najlepiej to stanąć z boku i pomyśleć kilka razy, zanim się coś powie. No ale myślę, że wyraziłem dosyć swoje zdanie.